Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Wesołych świąt wam życzę, dużo zdrowia, szczęścia, no i żeby wam ten rok się udał udany. Otworzymy paczki, takie jakie mamy. To co, życzę wam wesołych świąt i miłego oglądania. Mam nadzieję, że będziecie mieli dużo fajnych potraw. O, jakie ładne stroje. Super, cieszę się. Mam nadzieję, że będziecie mieli dużo fajnych, dobrych potraw. Miło spędzicie rodzinnie czas. I że jakoś wam po prostu, no, radośnie po prostu spędzicie. A ja was proszę, zostawcie suba. Okej, fajne. Dobra, lecimy dalej. I jakiś napastnik, o, przyłączyłem, przepraszam. Z Newcastle, ło, to super. Potrzebowałem napastnika, jak zauważyliście, dawno nie było, nie mam dobrego napastnika. To będzie bardzo dobre. Uwaga. La Liga. Słabo trochę, słabo, słabo. Ale co oczekiwać? O, menadżer, ale niemiecki, okej. Dobrze. Ale trochę 78. Delap, o, fajnie. Z Chelsea. Zawsze taki dobry, chociaż dobry napastnik. O, tło z Romy, fajnie. No w Romie mamy przecież dwóch Polaków. Dobra, teraz bierzemy za SPD. Francja. Wow, ale karta! Uuu. Yeah, Matuidi. Co za karta, moi drodzy, jednak te święta idą. Dobrze na razie. Chyba niewymienna była, tak mi się zdaje. Lewy pomocnik. Uwaga. I Alex Bena. O, lewy pomocnik, zawsze to jakiś też dobry. Mam angielski, ale mam dużo w sumie hiszpański, więc mogę zawsze zmienić. Uwaga, 10 rzadkich i mogę zrobić transfery. Ło, kto to będzie, kto to będzie?
Kulesewski. Uwielbiam go, powiem wam szczerze, że jak grałem w fantasy, to miałem go i fajne robił punkty. Ale poprzedni sezon bardzo dobrze grał. Nie wiem, czemu takie słabe noty, ale no okej. Fantasy w sumie robił. Dobra, uwaga tutaj. Prawy pomocnik. Kobieta. San Diego. Tempo ma fajne. Nie słyszałem o niej, jak mam być szczery, nie słyszałem. Paczka, 5 rzadkich. Wow, to wygląda dobrze. Premier League jeszcze. Newcastle. Wow. Bruno Guimarães? Dobrze czytam? Czy Guimarães? Ale naprawdę fajny, super. Napastnik. Wow. Nie, Madison jeszcze, no nie wierzę, no. To się nazywa dobry skład. Naprawdę, w fantasy teraz będę miał tak dobry skład, moi drodzy. Okej. O, nie wiedziałem, że to będzie. Dobra. Okej. Oj, przepraszam bardzo, nie wyciszyłem. Wybaczcie, to życzenia miałem. Dostałem po prostu. Przepraszam najmocniej. Wyciszam. Słaby. Ale naprawdę, jak się zobaczycie, niemiecki, co chwilę ktoś wpada. Lewy pomocnik przed coś. No, powiem wam, że będzie jednak co wybierać. Jak nie, to zrobimy chociaż środkowy obrońca. Argentyna. Premier League. O, myślałem, że Martinez, ale Martinez ma nie jest. Chyba. Nie, Romero. O, fajny. No, naprawdę skład wygląda topito. O, i znowu liga ten. I znowu liga niemiecka. Najwyżej zrobimy ligę niemiecką. Ale w sumie nie będę chyba potrzebował.
Oj, przepraszam. Ło! Środkowy obrońca Milenkowicz. Martinelli, lewy skrzydłowy. Ło. Arsenal. No jest fajnie. Tylko że na lewy skrzydłowy mam chyba... Żeby nie skłamać. Wow. Okej, okej. Jakoś tak. Brązowy po prostu pomijemy. O, ten, srebrnych też. Po prostu kliknę i zobaczymy, co jest. Chyba że chcecie, żebym przemijał szybciej, no to mogli... Napiszę następnym razem, jak będę uzbieram paczki, albo kupię po prostu następnym razem paczki, jeżeli wejdziecie 100 subów, to otwieram. Będzie 100 subów, to wtedy paczki. Okej, co tu mamy? Może być. Prawy pomocnik mi się tak podoba, ale też jest słaby trochę. Wiecie, co bym chciał najbardziej, ale nie dostanę z tych paczek. A, Rashforda już nie ma, ale kto był? A, jakaś kobieta będzie. Kobitka? No, wyślemy do magazynu. Może dzisiaj będzie można, trzeba wymienić, no to na przykład wymienimy. Tak wiecie, jak te zdania kiedyś były. Nie wiem, jak teraz są. Dobra, La Liga. Znowu La Liga. Uwaga. 79 SPD. A to nie ma nawet co patrzeć. No wiedziałem. Dwóch rzadkich. Napastnik. Meksyk chyba to, tak? Meksyk? Wow, nie chcę mówić, dobra, się wstrzymam. Bo dzisiaj się później śmiali. Dobra. Paczka złota premium. Włoska. Włochy, seria. No, włoska też. Roma. Czyżby Polak? Uwaga, uwaga. A, nie. Wyślemy. W razie jak będzie trzeba składy na przykład włoskie robić, to będziemy mieli. Jeżeli... No dalej w tych zadaniach są. Bo tak kiedyś było. Prawy pomocnik. Kobieta będzie. Nie mówię, że są... Oczywiście, no po prostu wolałbym z angielskiego kogoś. O. 81. Wow! 1000 z tego, super.
Kamera. Kupiłem? Nie, ale możemy sprawdzić, czy nam się cofnie. 1000 zł monet. Porównywalny. Porównaj cenę, zaraz zobaczymy. Ona za 300. On też. Nie, nie opłaca się, moi drodzy. To mieliśmy do sprawdzenia. Dla ciebie. O, patrzcie. Uwaga. Napastnik. Uwaga, uwaga. I... Karta niewymienna. No trudno. O. Dobra, otworzymy jeden adwentowy. Co mi tam? Moi drodzy. Albo dwa otworzymy. Co mi tam, moi drodzy? Jak szaleć, to szaleć dzisiaj na odcinku. Może jednak by coś fajnego było. O. Karta niewymienna, ale Rogers, fajny, bo Rogers. Szkoda, że niewymienne. Dobra, jeszcze otworzymy to. Fajnie, fajnie zrobili. Uwaga, uwaga i... O, Casemiro! Ja! Casemiro! Jest! Mamy! Zobaczymy, coś jeszcze może nas stać. Wow.
Nie, nie mam 10 tysięcy. Dobra, moi drodzy. Dziękuję bardzo. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba. I jeszcze raz życzę wam wesołych świąt, spokojnych świąt. I żebyście mieli bogatego Mikołaja. Dobra. Najlepiej to w sumie bardziej to, żebyście z rodziną fajnie spędzili. Życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Buziaczki, pa.